Cześć, witam was i dzisiaj pokażę wam, jakie płyty dostałem na imieniny w tym roku. No to lecimy. Tutaj mamy pierwszy dwupak płyt z serii Stawiam na Torka Banana. Zawiera ekstra dodatek, film dokumentalny z Jędryki, Torek Bananini, Filmoteka T V P. Reżyseria Stanisław Jędryka. Występują Agata Siedzińska, Filip Łobodziński, Henryk Gołębiewski, Andrzej Kowalewicz, Sergiusz Lachi, Jacek Seidler. Płyta pierwsza zawiera Klondike, Kari, do Kari, i Kari, Oka, Julek, a druga płyta zawiera Cegiełka, Cygan, Filipek i Tolek. Czas trwania dwadzieścia trzy osiem minut. Do odcinków jeden do siedem. Jest pierwsza płyta, jest w dobrym stanie. Jest druga płyta z ekstra dodatkiem, z tym filmem dokumentalnym z Jędryki. Torek Bananini jest w dobrym stanie. Tutaj mamy Filmoteka T V P, Samochodziki i Templariusze. Reżyseria Hubert Trapella. Występują Stanisław Mikulski, Roman Mosor, Tomasz Samosonek, Stefan Niemirowski, Ewa Sykulska i Grażyna Marzec. Płyta zawiera Przygodę Fałszywy Brodacz, Tajemnica Pacho, Pacho, Meta, Podziemny Labirynt i Skarb Templariuszy. Czas nagrania szesnaście siedem minut, do odcinków jeden do pięć. Jest płyta. Jest w dobrym stanie.
Tutaj mamy drugi dwupak płyt z serii Dziwne przygody Koziołka Matołka. Płyta pierwsza zawiera konkurs śpiewu, kucharz okrętowy pod piramidami, rajd regaty, Smocza jama w opałach, wesoła dżungla, Władca pustyni, złoty szlak, po drugiej stronie tęczy, małpi króli, zatopiona fregata. A druga płyta zawiera Czarny Bill, gwiazdor filmowy, kosarze, latający kozioł, łakomy troa, traper, łap Melisa, napad na dylisans, przygoda na sosie, przyjaciel zwierząt, telegrafista, upał w poszukiwaniu przyjaźni i żeby kuska nie skakała. Czas trwania dwóch płyt dwadzieścia trzy osiem minut dla odcinków jeden do dwudziestu sześciu. Jest pierwsza płyta, jest w dobrym stanie. Jest druga płyta, jest w dobrym stanie. I ostatnia do pokazania to Bolek i Olek w Europie. To jest to w plastikowym pudełku, czas trwania pięćdziesiąt minut. Jest płyta, jest w dobrym stanie. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.